Słuchajcie, wiele osób pyta mnie w ogóle, jak z, y, zostałem aktorem. Znaczy ja dalej nie uważam się, że jestem aktorem, po prostu mi się udało. I, i tak naprawdę udało mi się. Yy, miałem jakieś tam epizody w serialach i w filmach, ale tak naprawdę to aktorem ze mnie, ze mnie zrobił aktora Patryk Vega. To jemu zawdzięczam, yy, że jestem teraz rozpoznawalny i tutaj do Was mówię i mam dużo fanów, dziękuję. Yy, Duża część właśnie myślała, że dostałem się do filmu Patryka Vegi przez znajomości i tutaj wszystkim chciałem powiedzieć, że nie dostałem się dzięki znajomościom z Patrykiem Vegą. Normalnie byłem na castingu, gdzie było bardzo dużo osób. Tak nasłuchałem się w make-upie o tym reżyserze. Coś się nie podoba, to potrafi jakoś energicznie to komuś wytłumaczyć, wręcz krzyczeć. I byłem taki przerażony i, i, i nagle wchodzi, wchodzi pan i mówi, ty, ty, ty to jesteś ty ten Oświeciński, tak? Którego yy, będziesz grał Basmana. Ja, yy, tak. No to co? No to myślę, że powinieneś zgolić włosy. Nawet sekundy nie zastanawiałem się, byłem przerażony, mówię tak, tak. Z tych bardzo dużo osób zostało wybranych pięć, ja byłem w tej piątce i z tej piątki zostałem wybrany ja. Był to film e, Stawka większa niż śmierć, e, Hans Kloss, Stawka większa niż śmierć. I tam miałem scenę bardzo fajną z Tomkiem Kotem, którego pozdrawiam. Była to scena walki, którą wcześniej trenowaliśmy parę dni. Oczywiście ja zginąłem, bo Hans Kloss wygrał. I miałem do powiedzenia dwa zdania, których <laughs> nie potrafiłem powiedzieć tak naprawdę. Byłem mega zestresowany, bo Tomek Kot, Patryk Vega, reżyser. No i po zakończonych zdjęciach podszedł do mnie Patryk i, i zadałem, zadałem pytanie, no to panie reżyserze, że chciałem podziękować, że dostałem szansę zagrania w pana filmie i jak się podobało. I wtedy mi powiedział, wiesz co, było zajebiście i ode mnie się więcej nie odczepisz. I wtedy jeszcze nie wiedziałem, co to znaczy, a dzisiaj chyba wiecie, <laughs> jestem z jednym z ulubieńców Patryka Vegi. Grałem już chyba w jego czterech filmach. I myślę, że będę grał jeszcze w kilku jego filmach. Na pewno będę grał w tym najbliższym, czyli w Botoksie, właśnie stąd moja zmiana. E, chuduję brodę. E, nie jestem zwolennikiem brody, ale robię to dla niego, żeby uwiarygodnić swojego bohatera. Wczoraj jeździłem też karetką pogotowia, żeby zobaczyć, mm, przybliżyć pracę ratownika. Też dam się zamknąć w szpitalu, <coughs> na oddziale zamkniętym dla alkoholików. Otóż uprzedziłem, że mój bohater jest ratownikiem, ale lubi sobie trochę golnąć, więc chciałbym zobaczyć, jak wyglądają ludzie, którzy bardzo dużo piją. Pozdrawiam. Jeśli ktoś będzie chciał zobaczyć następne odcinki, to zapraszam.
Wymieszaj zanętę z wodą.
A skąd ci kurwa wodę wezmę? Panie, gdzie jaką wodę kupię?